Aneta Pierścińska, zapraszam na piątkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. W środowe przedpołudnie ze stawu w Parku Miejskim został wydobyty nieprzytomny czterdziestoośmiolatek. Pomimo szybkiej interwencji służb ratowniczych nie udało się uratować mu życia.
O zdarzeniu poinformował mieszkaniec Ostrowca, który był z psem na spacerze w parku miejskim. Zatelefonował na alarmowy numer w środę, krótko po godzinie jedenastej. Poinformował, że w stawie znajduje się przedmiot wyglądający jak plecak. Gdy na miejsce dotarli strażacy, okazało się, że w wodzie przy brzegu znajduje się nieprzytomny człowiek. Strażacy wydobyli go na brzeg i rozpoczęli akcję reanimacyjną. Potem przekazali mężczyznę załodze karetki.
W momencie, kiedy policjanci przyjechali na miejsce, funkcjonariusze Straży Pożarnej prowadzili reanimację wyłowionego z wody mężczyzny. Jednak życia czterdziestoośmioletniego mężczyzny nie udało się uratować. W chwili obecnej pod nadzorem prokuratora prowadzone są czynności, które pozwolą nam na wyjaśnienie okoliczności tego tragicznego zdarzenia.
Samorządowcy powiatu ostrowieckiego ustalili listę remontów dróg powiatowych, które chcieliby zrealizować w dwa tysiące dwudziestym roku w ramach tak zwanych powodziówek oraz Funduszu Dróg Samorządowych.
Z powodu trudnej sytuacji finansowej powiatu ostrowieckiego jego zarząd wynegocjował z władzami gmin współfinansowanie zaplanowanych na ten rok inwestycji drogowych. Część z nich będzie realizowana w ramach tak zwanego Funduszu Dróg Samorządowych. Dzięki temu na terenach gmin poza Bałtowem wyremontowane zostaną powiatowe odcinki dróg.
Fundusz Dróg Samorządowych i tutaj zadania, które już są zakontraktowane i realizacja przewidziana jest do końca trzeciego kwartału tego roku. W porozumieniu z samorządami doprowadziliśmy do stanu takiego, żeby ten udział, który jest po stronie powiatu, mógł być rozbity i tutaj ta sugestia nasza polegała na tym, żeby trzy czwarte tych zobowiązań z pięćdziesięciu procent przejęły gminy, natomiast pozostałą część uzupełnił powiat i tak to się odbyło. Poza gminą Bałtów w każdej z gmin są przewidziane zadania. W przypadku Ostrowca jest to Aleja Jana Pawła od skrzyżowania Radwana do ulicy Sienińskiej, następnie w Kunowie Wiatraczna, w, w gminie Ćmielów jest ulica Opatowska, natomiast jeżeli chodziłoby o Waśniów, to jest droga Nosów, Piotrów. Także te fragmenty są przewidziane i ta realizacja w tym roku jest zapewniona.
Powiat razem z gminami zamierza ubiegać się także o pieniądze z tak zwanych powodziówek, czyli funduszy rządowych zarezerwowanych na usuwanie szkód, jakie powstawały w infrastrukturze drogowej na skutek powodzi, podtopień czy ulewnych deszczy.
Na tej liście znajduje się jedenaście odcinków dróg powiatowych z dwudziestu czterech, jakie można by sfinansować z tego funduszu.
Mamy kwestie dotyczące szkód powodziowych, które nastąpiły w ubiegłym roku i również jesteśmy po spotkaniu z samorządami, zostały określone zadania, które w tym roku przewidziane są i jako priorytety zostały w ostatnich dniach przekazane do wojewody świętokrzyskiego. Mam nadzieję, że znajdą one uznanie. Tu doszliśmy do porozumienia, że w, w każdej z gmin kierowane były co najmniej dwa zadania. Jako najważniejsze na tej liście wskazane zostało zadanie w gminie Kunów, które no, ma tą cechę zaległości pewnej, gdyż pochodzi ze szkód z dwa tysiące czternastego roku. No, wcześniej nie mogło być skierowane do realizacji ze względu na to, że nie była przygotowana dokumentacja. Myśmy w ubiegłym roku uzyskali zintegrowane pozwolenie na realizację tego zadania. Dokumentacja jest na tę chwilę w pełni gotowa i jako takie zadanie, które specjalnie motywowane było do wojewody jako takie najważniejsze na tej liście, a następnie kilka, no, mam nadzieję, istotnych zadań. To jest przede wszystkim budowa, remont starej dziewiątki od granicy miasta, tak no, od zjazdu do Mecu do obwodnicy. Cały ten fragment jest przewidziany, wspólne porozumienie tutaj wypracowane zostało wstępnie z gminami, bo przebieg jest na terenie gminy Ostrowiec, częściowo tam również gmina Bodzechów i, i później Kunów, więc no tutaj to współfinansowanie pięćdziesiąt procent zaproponujemy, w jaki sposób mogłoby być realizowane, ale zgoda na to jest i taki wniosek został przekierowany. W Ostrowcu dwie ulice, to jest fragment Żeromskiego od skrzyżowania Sienkiewicza do świateł na Zagłoby i też fragment ulicy Świętokrzyskiej, to jest od hali sportowej do, do cukrowni na, na tym odcinku. I, i jeżeli o miasto, to tyle. Natomiast no, są wskazane również zadania w poszczególnych gminach. Jeśli chodzi o Bałtów, to jest droga między Bałtowem w kierunku Sienna na Antoniów i tam fragment około jednego kilometra w wąwozie i droga w Wólce Pętkowskiej od ronda w kierunku wsi na Tarłów. W gminie Ćmielów jest ulica Jastkowska i fragment drogi na, na Wiktorynie i w gminie Waśniów mamy drogę w Nagorzycach i w Roztylicach, a w gminie Bodzechów Nowa Dębowa Wola.
Takie dofinansowanie przez gminy remontów dróg powiatowych jest już wieloletnią praktyką polegającą na wzajemnej pomocy.
Jest niepisanym takim z wieloletnim zwyczajem od momentu, kiedy powstały powiaty, że ze względu na szczupłość środków, która była tutaj, no, tak powiem, stale nam towarzyszyła, że ten współudział finansowy jest no, tak rozbijany. No, nietypowo wystąpiło to przy Funduszu Dróg Samorządowych, ale to jest kwestia taka no, nadzwyczajna, wynikająca również z tego, że powiat tu został zakwalifikowany ze względu na wysokość dochodów własnych do grupy tych powiatów, które mają niestety, ale udział własny na poziomie osiemdziesięciu procent, no, pięćdziesiąt procent. Natomiast sąsiedzi, no tutaj powiaty chociażby najbliższe osiemdziesiąt procent, więc no my tu staramy się w tej kwestii w jakiś sposób monitorować również, no, uwzględniać jakby tło całej sytuacji, w tym także no, przede wszystkim naszą sytuację finansową, o to, żeby do nowych zadań z drugiego naboru to współfinansowanie mogło być wyższe.
Całkowitą wartość tych prac szacuje się na prawie dwadzieścia milionów złotych, z czego piętnaście milionów pochłonie odtworzenie dróg zniszczonych przez powodzie. Pozostała kwota, czyli cztery i pół miliona, to koszty prac na odcinkach finansowanych z Funduszu Dróg Samorządowych. Pieniądze starczą na odtworzenie dwudziestu kilometrów dróg powiatowych.
To będzie gdzieś około dwadzieścia kilometrów. Gdy zestawimy zarówno te, które wynikają z funduszu, jak i te, które tutaj objęte są szkodami powodziowymi, bo kwalifikacja, jeżeli chodzi przy szkodach powodziowych, no tu w dokumentach zawarty mamy szczegółowy kilometraż, bo to jest poprzedzone określoną procedurą związaną z kwalifikowaniem tych kosztów.
Najpoważniejszy, zarówno pod względem zakresu prac, jak i kosztów, będzie remont tak zwanego starego szlaku drogi krajowej numer dziewięć.
Pod względem wartościowym i zakresowym to będzie ten, ten odcinek starej dziewiątki. Jeżeli to by nam się udało i zostało zakwalifikowane, to pod względem kosztowym szacowane jest na poziomie około trzy i pół miliona złotych, no i również ze względu na zakres.
Zakres prac na remontowanych drogach będzie w zasadzie taki sam. Będzie obejmował przede wszystkim odtworzenie poprzedniego stanu.
Jeżeli chodzi tutaj o kwestie wynikające z, z ośrodkach tych przewidzianych jako szkody powodziowe, to tutaj no, głównym założeniem jest takie, że odtwarza się to, co zostało zniszczone, więc i inne elementy są możliwe, ale tylko i wyłącznie w kosztach własnych. Więc jeżeli mówimy tutaj o tych zakresach, to przede wszystkim one skupią się do odtworzenia nawierzchni.
Oczywiście realizacja zaplanowanych inwestycji będzie zależała od pozyskania zamierzonych środków, a także pozytywnego rozstrzygnięcia przetargów.
Stowarzyszenie Szachowe Hetman i Świętokrzyski Związek Szachowy zapraszają kibiców szachowych na niecodzienne wydarzenie. W dniach piętnastego i szesnastego lutego w Ostrowieckim Browarze Kultury odbędą się drużynowe Mistrzostwa Województwa Świętokrzyskiego w szachach klasycznych. Kolejna edycja uroczysta dekoracja odbędzie się w Kielcach w marcu. W zawodach udział zgłosiło trzydzieści drużyn z dziesięciu świętokrzyskich klubów szachowych. Zmagania stu dwudziestu najlepszych szachistów w województwie można oglądać od godziny dziesiątej do godziny szesnastej. Pierwszy karnawałowy bal dla dzieci odbył się w Ostrowieckim Browarze Kultury. W zabawie, której organizatorami były Miejskie Centrum Kultury oraz Miejska Biblioteka Publiczna, wzięło udział prawie czterysta dzieci.
Bawimy się we, wesoło, zabawnie i dobrze.
A zabawy w Ostrowieckim Browarze Kultury było co niemiara. Ponad czterysta dzieci przebranych w kolorowe stroje księżniczek, rycerzy, policjantów, wróżek i wiele innych wzięło udział w balu karnawałowym pod hasłem Witajcie w naszej bajce. Była to kolejna propozycja Miejskiej Biblioteki Publicznej i Miejskiego Centrum Kultury dla dzieci, które spędzają ferie w Ostrowcu.
Od pierwszego dnia ferii staramy się dzieciakom zorganizować jak, jakoś wolny, wolny czas i rozpoczęliśmy dwudziestego siódmego stycznia przedstawieniem teatralnym w wykonaniu Teatru Blaszany Bęberek i na tym spektaklu było około trzystu dzieciaków. Więc być może dzisiaj pobijemy rekord, ale to nie jest nasza pierwsza tak duża impreza.
Ci, którzy tworzyli ten browar, tak sobie w tych zamierzeniach zakładali, że tak to będzie wyglądać, że to będzie miejsce takiej pozytywnej energii, która brzmi i pochodzi właśnie od tych najmłodszych. To jest nasza trochę inwestycja w przyszłość. Mam nadzieję, że tego bakcyla kultury tutaj łykną i kiedyś do nas powrócą jako już świadomi artyści, ale przede wszystkim dzisiaj ferie, karnawał i dobra zabawa, ale też i trochę kreatywność rodziców ich, bo te przebrania rzeczywiście są dzisiaj tutaj fantastyczne.
Zabawa na balu była świetna, a uśmiech z twarzy dzieci nie znikał nawet na chwilę. Organizatorzy przygotowali także dla maluchów oprócz tanecznej zabawy również inne atrakcje.
Rozpoczęliśmy Witajcie w naszej bajce, więc przypomnę, że to jest piosenka, która pochodzi z filmu Akademia Pana Kleksa, a wiadomo, Akademia, ten film powstał na podstawie książki Akademia Pana Kleksa, więc rzeczywiście to literacko w jakiś sposób z literaturą jest to związane, ale dzisiaj będzie też na balu nie tylko taniec I zabawa, ale będą również konkursy i również konkursy literackie. Także to je, staramy się, żeby wszelkie formy pracy, która biblioteka, którą które biblioteka oferuje swoim czytelnikom, w jakiś sposób z książką, z literaturą się jednak wiązały.
Uczestników imprezy zabawiali animatorzy przebrani w bajkowe stroje oraz koziołek Matołek, który przyjechał na ostrowiecki bal z Centrum Bajki w Pacanowie.
Hasło tego balu: witajcie w naszej bajce, a chyba nie ma takiej bajki personalizowanej z naszym regionem, czyli Koziołek, Matołek i Pacanów, a z drugiej strony chcemy też ze sobą współpracować, bo i biblioteka, i Miejskie Centrum Kultury, czy nawet B W A, to są instytucje kultury stworzone także dla dzieci, a Koziołek, Matołek, pamiętajmy, w Centrum Bajki ma tą, ten walor mocno edukacyjny, więc myślę, że te spotkania z Koziołkiem, Matołkiem będą tutaj się odbywać częściej.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.